Witam wszystkich. Znowu jesteśmy na siłownia. Wziąłem już Double Blasta. Teraz Rocket Fuel Solera. A nie, to nie ten kanał. Czuję węgiel. A tarowcy już tu są. Oni już tu są.
Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Statystyki YouTube'a pokazują, że jesteście średnio zainteresowani, tak dyplomatycznie mówiąc, średnio zainteresowani unboxingami. Jest najsłabsza oglądalność, najsłabsza komentowalność i najkrótszy średni czas oglądania. Także po prostu maksymalnie przewijacie, pewnie tylko co powiem na początku i na sam finał, jak już wszystko jest powyciągane. Także szczelam focha, szczelam focha i teraz resztę prezentów pokażę Wam w ultra krótkich materiałach. No, dzisiaj jedna paczuszka, podpisana tutaj Eliop, logo Atari namalowane, te logo też było, czekajcie, bo to jest jakieś z InPostu, ale nie ma żadnych danych. Tutaj też było tak logo bardzo ładnie wyklejone na kolorowo. Wy nie będziecie widzieć na kolorowo, bo ja się na czarno-biało nagrywam. Tu było na kolorowo wyklejone logo Atari, ale pan z InPostu stwierdził, że je zaklei. Prawdopodobnie w dzieciństwie miał Commodore. No i teraz tak, paczuszka, będę szybko, dzisiaj na szybkęsa lecimy, tak? To jest paczuszka od, no wiadomo, że od mojego widza, ale paczuszka od widza, który ma ksywę, tam jest ten, Kosmata Dupka. <laughs> Także nie wiem, co jest w środku, ale po tej jego ksywce troszeczkę się obawiam. Troszeczkę się obawiam to otworzyć na wizji. No najwyżej tego materiału nie opublikuję. Dobra, bierzemy się za otwieranie całkiem ciężkiej, jak na takie gabaryty, paczuszki od kosmatej dupki. I teraz jeszcze w ogóle za karę nic Wam nie będę podczas tego unboxingu opowiadał, mówił, tylko po prostu będziecie se muzyczki słuchać i w przyspieszonym tempie oglądać, bo bez sensu. Człowiek się stara, coś próbuje też przed tym unboxingiem, przed tym rozcinaniem, no tak sobie pomyślę gdzieś tam w głowie, jak wracam z pracy, albo po prostu jak tam siedzę w pracy, albo jak tam czasami pracuję, co powiedzieć, żeby jakoś zainteresować, żeby ten sam proces otwierania paczki nie był taki nudny. To nie, to Wy po prostu przewijacie, o, jakiś liścik jest. Wy przewijacie po prostu wszystko i macie, o, i macie w dupie. Dobra, nie będę rozcinał, bo... Dobra, no przecież rozetnę. Ale tylko, że nie chcę uszkodzić. No nie rozetnę, to jest za twardy taki ten. Tutaj, ale już widzę, co tam jest. Patrzcie, dobra. Uwaga, patrzajcie. Patrzajcie. Kosmata dupka. Czekajcie, najpierw list. Najpierw list. Tylko ja go tak szybko wyciągnę, <laughs> go przeczytam najpierw sam, bo to cholera wie, co tam będzie. Czekajcie. Sru, wy teraz se patrzycie. A, to nie tylko od kosmatej dupki, to nie tylko. Uwaga.
No, ciężkie pismo mają. Dobra, uwaga, uwaga, teraz pokazuję. Uwaga, paczka jest dla Atari Retro Fan. Od Kosmatej Dupki, wiadomo, tylko on się tu nie napisał chyba. Nie napisał, zapomniał się napisać. Od Niebieskiej i od Skowrona. To są osoby bardzo aktywne na moim Discordzie. I uwaga, obracamy. I co to jest napisane? Tutaj jeszcze czekajcie. Atari Forever Eliop. Ahoj! Gra jest dla Zuzi i dla tego drugiego dziecka Eliop Mini. Piotra, ty ciulu. Nie pamiętam, no. Ja mam wersję ostateczną z autografami Karoliny Gorczyk. Gorczyci. Więc ta mi niepotrzebna. Tak samo z filmem. Mam wersję 3D. Lektora masz.pl. Masz się pisze razem, a nie maszy. I napisy też tylko okładka niemiecka. Najrożniejsza... Ty wiesz jak się... Ja mu zaraz pokażę, jak się pisze W. Ja pierdzielę. Gdzie mam długopis? Nie mam długopisu. Tak się pisze W. To jest W. Najważniejsza rzecz w reklamówce. Ha! Dobra. No to lecimy. Tutaj mamy tak. Janet Jackson. O, to jest VHS-ik. Myślę, to jest DVD myślałem. Film o miłości. Czy w betonowej dżungli jest miejsce na miłość? Proszę bardzo. VHS-ik. Nie widzicie, tutaj. No to kolejna kasetka do kolekcji. Tu już mam prawie, prawie setkę mam kaset. To jest w miarę małe, to się Renia nie kapnie, że przybyło. Dobra. Tutaj jest Judgment Night. Emilio Estevez, Cuba Gooding Jr. Nie znam tego filmu kompletnie. Tak przybliżymy Wam tutaj. Też VHS-ik. ITI Home Video. I tak się prezentuje. No kurde, bo kamera mam źle ustawioną. Dobra. Musimy trochę przyspieszyć, bo obiecałem krótki filmik. Tutaj jeszcze jest jakaś reklamóweczka z Kielc, widzę. I worki na kupę dla psów? Nie, nie, to jest coś innego. To jest coś innego. Czekajcie, otworzymy. To nie są worki na kupę. Ja mam podobne worki na kupę. A to jest... Co to jest? <laughs> Odbojnik do drzwi. <laughs> Nie wiem, co to jest, dobra. I teraz jeszcze karteczkę. Kielce. Proszę bardzo. Witam, Kielce wyglądają inaczej, ale skąd ja ci wezmę kartkę w niedzielę? Pozdrowienia <laughs> dla całej rodzinki z Kielc. Niech moc będzie z wami kosmata dupka. Proszę bardzo, Star Wars, Kielce. Czyli kosmata dupka jest z Kielców. Uwaga. Tutaj coś najważniejszego. O, Chevy Chase, Chevy Chase. Fletch Lives. Lives.
Chevy Chase'a lubiałem za bajtla. Te wszystkie w krzywym zwierciadle filmy były eleganckie. Proszę bardzo, trzecia kasetka. To sobie, kurde, w weekend puszczę. Na bank, na bankowiznę. Na JVC, bo jest podpięte. I tutaj jeszcze z Al Pacino jest, tu już puste, Życie Carlita. Nie znam. I Sean Penn. Jakiś taki killer widzę. Też sobie zobaczymy kasetkę. Proszę bardzo. Czyli 4 kasetki. I teraz najważniejsza rzecz w tym podobno. Dobra, taśma papierowa, więc możemy normalnie... No możemy normalnie przeciąć. O. Pyk. Pewnie się już zastanawiacie, co tam jest. Ja też. No kur... No. Dobra, uwaga. Cicho. Są dwie rzeczy. Pudełeczka takie jak do gierek. Nie, wyższe niż na Nintendo DS-a. Dobra, uwaga! Uwaga! PS4. Tomb Raider, Shadow of the coś tam. No to dla Zuzki, to rzeczywiście. No to się ucieszy. A tutaj na Blu-ray... O kurde, będę musiał po niemiecku przeczytać. Dobra, czekajcie, uprzedzam. Kto teraz słucha głośno, to niech przyciszuje. Uwaga, będę czytał to tutaj. Star Wars 3D. Kurde, okna nie zamknąłem. Trudno, trudno. Przećwiczę sobie po cichu. Das Erwacht der Macht! Tak o, tak, ale uprzedzałem, że będzie ten. Uwaga. O, na dwóch płytkach, proszę bardzo. Okej. Tylko że telewizor 3D mi się spalił. Dobra. I Tomb Raiderek na PS4 dla Dulki. Proszę bardzo. Płytkę jeszcze zobaczymy, jak tam się prezentuje jej porysowalność, tudzież nie. Piękna! Elegancko. Dobra, kosmata dupka, niebieska, skowron. Bardzo Wam dziękuję za tą paczuszkę. To są wszystkie rzeczy, które w tej paczuszce były. Pocztóweczka z Kielc. I mi kurde wyjaśnijcie, co to jest. To. Bo nie mam pojęcia. A, to jest ta gąbka. I karteczka od Was. Dobra, <laughs> dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, hej.